Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla Was film, którego nie było na moim kanale już chyba dwa albo trzy miesiące. Natomiast udało mi się skompletować kolejną listę pięciu kanałów, które chciałabym Wam polecić, a o których podejrzewam, że część z Was nie słyszała, a świadczy o tym liczba subskrypcji na tych kanałach. Tak więc e, przejdźmy do rzeczy. E, pierwszym kanałem, który chciałabym Wam polecić, jest kanał e, Ani. Tak podejrzewam, że e, dziewczyna ma na imię Ania, bo nick jest dziewiętnaście An dziewięćdziesiąt dwa. E, I ja ten kanał kojarzę już tak naprawdę od dawna, natomiast z tego co wiem, e, tutaj była duża przerwa w nagrywaniu i teraz Ania do tego wróciła. Jest przepiękną dziewczyną, takiej strasznie zazdroszczę urody, ponieważ jest naprawdę um, dowodem na to, że brunetki są naprawdę bardzo, bardzo ładnymi dziewczynami. Um, Ma bardzo fajnej jakości filmy i bardzo fajnie się wypowiada i ma fantastyczną figurę, której również jej zazdroszczę. Tak więc jeżeli chcecie, jeżeli jesteście zainteresowani e, zobaczeniem, jak może wyglądać e, ładna i zadbana brunetka, <laughs> to zapraszam Was do Ani. E, drugi kanał, który wydawało mi się, że jest powszechnie znany. Natomiast ostatnio e, weszłam sobie na, na kanał Aliny i okazało się, że wcale tych subskrypcji nie ma tak dużo, dlatego postanowiłam Wam o tym kanale powiedzieć. E, I to jest design your life kropka p l. E, ja Alinę oglądam już od dłuższego czasu i bardzo ją lubię za takie bardzo kreatywne podejście do życia i w ogóle e, strasznie mi się podoba otoczenie, w jakim ona nagrywa, sposób, w jaki nagrywa e, i też to, że zarówno jej dobrze w ciemnych włosach, jak i w jasnych. Ja wiem, że ja dosyć dziwne tutaj argumenty podaję, ale jednak mówię wam to, jak faktycznie jest. Um, tak więc jeżeli chcecie zobaczyć fajny kanał z dużą dozą kreatywności, Alina też otworzyła swój sklep z biżuterią, co jest w ogóle dla mnie hitem. E, i naprawdę ma bardzo ładnie zrobionego bloga i filmy też są bardzo ładnie zrobione. E, więc e, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zachęcam was właśnie do obejrzenia kanału design your life kropka p l. Trzecim kanałem jest dizelka trzynaście. Ja Dizelkę też oglądam już od jakiegoś czasu, natomiast tak naprawdę z większą przyjemnością oglądam ją, odkąd zmieniła swój imidż na taki bardziej drapieżny. Wcześniej miała um, takie jasne włosy, um, dotąd chyba, natomiast od jakiegoś czasu e, ma je krótkie, ciemne i po prostu wygląda tak fajnie, z pazurem, z charakterem i też myślę, że jej filmy dużo na tym zyskały. Strasznie lubię ją oglądać, ma bardzo uroczą wadę wymowy, która kojarzy mi się z moją e, przyjaciółką z dzieciństwa, tak więc ja Wam serdecznie Dizelkę polecam, dla mnie i oglądanie jej kanału to jest sama przyjemność. Piąty kanał, Piąty kanał to jest mililook, to jest kanał, który odkryłam stosunkowo niedawno i to jest taki faktyczny powiew świeżości na YouTubie, ponieważ dziewczyna jest młoda, ale ma filmy w bardzo dobrej jakości, bardzo fajnie zrobione i też e, no po prostu o ciekawej tematyce, bo to są zarówno wszystko to, co my tutaj robimy, ale jednak przekazane w bardzo fajny i bardzo przyjemny sposób, tak więc myślę, że tutaj przyda wam się, przyda wam się taka rekomendacja, bo dziewczyna naprawdę jest bardzo sympatyczna i bardzo lubię ją oglądać. I ostatni kanał to jest taka wisienka na torcie, dlatego że to jest kanał e, taki dosyć specyficzny. E, niby w naszej tematyce urodowo-lifestyle'owej, e, ale jednak prowadzony w dosyć charakterystyczny sposób i chodzi mi tutaj o kanał Modnej Marioli. E, Modna Mariola podróżuje jak szalona i ja nie wiem już, e, jakie ona, w jakich ona krajach <laughs> teraz jest, ale e, kanał Modnej Marioli opiera się na wrzucaniu krótkich, bardzo krótkich filmików z outfitami właśnie z różnych miejsc i e, co prawda nie są to tylko outfity, bo są to też różne inne rzeczy, ale są to głównie właśnie outfity takie na zasadzie jednominutowe, dwuminutowe filmiki e, z, właśnie z fantastycznym tłem, fantastycznym otoczeniem i fantastycznymi tam okolicznościami natury. E, tak więc strasznie, strasznie lubię oglądać, ponieważ em, to jest taki fajny przerywnik dla mnie i też takie em, jakby przeniesienie się. Ja nie, nie byłam nigdy w aż, w aż tak egzotycznych miejscach i mogę sobie chociaż u niej na te fajne obrazki popatrzeć, tak więc Was też zapraszam do odwiedzenia kanału Modnej Marioli. No i cóż, to by było wszystko. Jakoś zwarłam się i bardzo szybko mi się udało to przekazać, mniej niż pięć minut, wow. E, no, więc żeby nie psuć tego nastroju szybkości, dziękuję Wam bardzo dzisiaj za oglądanie. Odwiedźcie wszystkie linki, które zostawię Wam na dole i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!